Poranny, bardzo poranny czesak językowy. Dostałem sygnał na X-ie, zwanym dawniej Twitterem, że oto pojawiła się ciekawa konstrukcja językowa, więc muszę ją oczywiście skomentować. Afirmację panem Kijowskim wyrażał już pan Parchimowicz. Tak, to konstrukcja zadziwiająca, możemy ją nazwać błędną ze względu na jej nietypowość. Afirmacja prokuratora Krzysztofa Parchimowicza kim najbardziej znanym polskim niealimenciarzem, zostawiamy na boku kwestię alimentów i personaliów. Afirmacja kimś. Tak, tak, to nie jest dobre, to jest pomieszane z zachwytem kimś, czymś dla kogoś. Afirmować możemy kogoś lub coś, afirmacja czegoś, jakichś zachowań, ale nie afirmacja kimś, jakąś osobą. Dziękuję bardzo.